Cześć, nazywam się Marcin. Skomentuję teraz grę z rundy trzeciej grupy M sezonu 18, gdzie spotkali się ze sobą KJKZ jako kamienie czarne i Toki jako kamienie białe. Gra, którą ci dwaj gracze między sobą rozegrali, była krwawa, zakończyła się śmiercią paru grup, w związku z czym warto sobie zobaczyć, jak do tego doszło. Na początku czarny postanowił zagrać tak mocno wpływowo, co otworzyło drogę białemu do zabrania sobie rogu. Tak, czarny ewidentnie łasi się na tego rodzaju zdobycz. No, ja osobiście nie jestem fanem takiej gry, ponieważ ten kamień w O16, moim zdaniem, on jeszcze no, potencjalnie nie daje aż tak dużo wpływu, a cały czas no, w jakiejś tam fazie gry, może nie akurat nie teraz, w jakiejś tam fazie gry można ten wpływ względnie łatwo rozbić. W związku z czym ja bym prawdopodobnie wolał jednak zabrać sobie róg, zamiast tego troszkę iluzorycznego wpływu. No ale okej, gra się toczy. Teraz nie wiem, może jednak bym coś zawalczył jakiś teren, ponieważ po tym ruchu biały całkiem elegancko się rozwija od własnego narożnika. Czarny wprawdzie buduje sobie bazę, ale biały zabezpiecza kolejny narożnik. I teraz czarny popełnia pierwszy duży błąd, ponieważ tego typu ruch jest bardzo, ale to bardzo powolny. Najlepszym ruchem było pewnie coś takiego. W ten sposób zaczyna się jakaś kooperacja między tymi trzema kamieniami. W ten sposób natomiast po pierwsze mamy strasznie niską pozycję, po drugie biały może w dowolnym momencie zagrać coś takiego i już od początku tak naprawdę zacząć atakować tę grupę. Może nawet mógł zagrać troszeczkę bliżej, ponieważ czarny no zdecydowanie nie chciałby być tak nisko. Tak, na dzień dobry czarny miałby problem i być może nawet potencjalnie dwie słabe grupy, gdyby biały jeszcze mógł zaatakować w jakimś momencie tę lewą grupę. W związku z czym to był pierwszy poważniejszy błąd. Biały odskakuje od razu do narożnika i buduje sobie całkiem sympatyczny kształt. Jako czarny może by jednak dał tu Atari.
To jako Joseki jest chyba całkiem, całkiem w porządku dla obu stron. Natomiast teraz czarny no znowu z uporem maniaka gra na drugiej linii, co pozwala białemu się rozwinąć. No okej, czarny zabrał sobie kamień, natomiast no biały ma narożnik, biały ma silną grupę praktycznie, ponieważ te dwa kamienie są już pożarte i czarny ma cały czas jednak tutaj no dosyć niską pozycję. W związku z czym biały wciąż ma możliwość, żeby tam skoczyć. Biały ponadto zagra tam jeszcze Hanę, więc może też wyjść dosyć łatwo do centrum. To też czarny nie ma do końca ani terenu, ponieważ teren bardziej sobie przejął biały lokalnie, ani wpływu z uwagi na to Hanę białego. W nowszym stylu ja bym może rozważył coś takiego. Wtedy oczywiście czarny może zostać zepchnięty do rogu, ale jeżeli czarny tam przeżyje, a jest chyba na to szansa, no to tragedii być nie powinno. Czarny tutaj zawsze zdąży zagrać w odpowiednim momencie. Tak natomiast biały ignoruje ten ruch i jeszcze bardziej rozszerza swój wpływ. Czarny teraz tak troszeczkę pasywnie nadrabia tę swoją niską pozycję, troszkę się podwyższa, no aczkolwiek biały uzyskał bardzo ładną bazę do zaatakowania pozostałego wpływu czarnego, tak? Teraz widzimy, że ten kamień niespecjalnie pomaga białemu, przepraszam, czarnemu w odparciu ataku na R12, ponieważ biały ma tutaj silną grupę, nie ma raczej opcji, żeby biały tam stracił bazę, a ten kamień na R9, no zaraz zobaczmy, co się z nim stanie, ponieważ czarny musi się zacząć o niego martwić. Ponadto okazuje się, że kamień w O15 nawet nie zapewnia łączenia. W związku z czym jego wartość jako Joseki okazuje się tym mniejsza, że biały bierze praktycznie wszystko, co mu się podoba. Tak? To jest pierwsza poważna strata czarnego, ponieważ o ile kamień w F2 był błędem samym w sobie, ale jeszcze nie doprowadził czarnego do specjalnej straty, o tyle sytuacja, która wynikła tutaj w prawym górnym rogu i w jego rozwinięciu, doprowadziła do tego, że obszar, który miał być wpływem czarnego, stał się terenem białego. W związku z czym no w tej chwili W tej chwili czarny powinien już poświęcić te trzy kamienie, pozwolić je białemu pożreć, zamiast spróbować jednak uratować co się da z tej prawej strony. Teraz jeszcze ta gra, prawdopodobnie biały ma przewagę, ale nadal jeszcze czarny może tutaj powalczyć. Natomiast teraz biały bierze wszystko, tak? W tym momencie to wszystko miało należeć do czarnego, a stało się terenem białego. Przy czym czarny tak naprawdę w tym momencie nigdzie nie ma do końca takiego stabilnego terenu. To jeszcze nie jest do końca teren. Tutaj gdzieś biały może cały czas zainwadować. To jest wpływ, który jeszcze nie jest domknięty. Od tego kamienia też jeszcze nie ma nigdzie terenu. No to pojawia się pytanie, gdzie są punkty czarnego. Bo biały ma punkty wszędzie, tak? To są punkty białego. Tutaj dwa kamienie też jakieś punkty dadzą. Tutaj te punkty widzimy, że jest ich bardzo dużo. Również i tutaj biały nie powinien mieć problemów z życiem. Więc kamienie czarnego są tak dosyć, dosyć mocno naprężone. Ok. Nie wiem, czy ten ruch był łamaczem. Wątpię, żeby był łamaczem, ponieważ biały prawdopodobnie zdaje sobie sprawę, że czarny może zagrać w dowolnym momencie tak, w getę i kamienie białego donikąd nie uciekną. Tak, czarny zawsze złapie. Biały też nie ma opcji na to, aby zagrozić kamieniom czarnego. Czarny zawsze sobie poradzi, prawda? To też jako biały ja bym chyba jednak zagrał coś w tej okolicy. Może troszkę wyżej, może tutaj. No gdzieś na pewno ta strefa, ponieważ ten ruch ani nie wzmacnia grupy, która i tak już jest silna, bardziej silna ona nie będzie, ani jeszcze nie naciska aż tak mocno tych dwóch niskich kamieni, które no chyba są najbardziej wrażliwe na takiego pincera, ponieważ teraz no one już totalnie nie mają bazy. Tak mi się przynajmniej wydaje. Ale dobra. Białemu udało się tutaj zagrać. Czarny znowu. No, czarny być może mógł nawet coś takiego zagrać. Popróbować jakoś tutaj troszeczkę naruszyć ten teren białego, ponieważ ten kamień na J17, on w razie czego łatwo się połączy z centrum.
Czarny natomiast może sobie zawsze łatwo wejść do rogu, prawda? W związku z czym ten ruch raczej jest zbyt pasywny. W ten sposób natomiast czarny zostaje rozcięty. O ile wcześniej czarny miał taki nie do końca silny potencjał, to teraz się okazało, że ten słaby potencjał przerodził się w dwa dosyć poważne problemy, ponieważ żadna z dwóch grup na dole czarnego nie jest do końca żywa. Biały robi to, co chce, jak widzimy. Wydłuża się tak, jak mu się podoba. Czarny gra pusty ruch, ponieważ jeżeli biały podejmie próbę ucieczki, czarny go zrobi w dowolnym momencie. Granie tego ruchu teraz natomiast jest po prostu stratą ruchu, co biały skwapliwie wykorzystuje i doprowadza do sytuacji, w której pierwsza grupa czarnego jest lokalnie, technicznie martwa. Teraz ta grupa nie ma oczu. Prawdopodobnie czarny powinien był od razu zacząć uciekać, próbować wykorzystać jakieś słabości potencjalne białego, ponieważ w ten sposób no, czarny tylko białego wzmacnia. Nie ma tu już cięcia. Grupa w lewym dolnym rogu czarnego jest jeszcze słabsza, a ta w lewym, przepraszam, w prawym dolnym rogu silniejsza się nie robi. Teraz czarny mógł akurat przeżyć. Ta grupa ma dwoje oczu, w związku z tym szkoda, że no czarny tego nie zagrał. Chociaż z drugiej strony no biały pewnie uznał, że może sobie wybrać, którą grupę chce zabić. Uznał, że w razie czego może sobie wrócić do grupy po prawej, a póki co troszeczkę pomęczy grupę po lewej. No właśnie. Czy ta grupa ma szansę ucieczki? Zastanówmy się. No, wygląda to tak niespecjalnie interesująco, ponieważ wydaje się, że biały zawsze odetnie czarnego i lokalnie go zabije. W związku z czym ten ruch zdaje się być ruchem zabijającym. No cały czas nie wygląda to dla czarnego zbyt dobrze.
Biały się wzmacnia. Czarny jest póki co żywy. Więc no, czarny co nieco straci, no ale gra teoretycznie nie jest jeszcze skończona. Jest jeszcze jakiś tam cień szansy dla czarnego, że uda mu się gdzieś być może zdobyć jakieś nadrobienie strat. Biały się wzmacnia, ponieważ biały może sobie grać spokojnie, eliminuje swoje pozostałe słabości. No tutaj jak już chcemy grać, no to prędzej bym chyba zagrał w taki sposób. To wydaje się być odrobinkę bardziej efektywne. Jeżeli byśmy chcieli toczyć punkty, to w taki sposób zyskujemy kilka punktów z prawej strony. Teraz natomiast wydaje się, że czarny nie wyszedł tak najgorzej, no ale jednak oddał kamienie, których mogło być troszkę mniej. A cały czas jednak czarny tutaj nie otoczył zbyt wiele punktów. Jego sytuacja strategiczna, w związku z czym nie ulega zasadniczej zmianie. No a biały wykorzystuje kolejne słabości. Doprowadza do kolejnych potencjalnych cięć. Czarny no póki co nie jest w stanie niestety nadrobić swoich strat, ponieważ no tutaj punktów nie będzie, prawda? Biały może w dowolnym momencie zagrać coś w okolicach Tengena i wydaje się, że punkty czarnego zostaną dość łatwo zmniejszone. O ile ten ruch wydaje się być jakimś centem, pytanie czy wartym zagrania, o tyle ten ruch jest już gotem, ponieważ biały ma zawsze miaj na łączenie. Czy to tutaj jest to jedno miaj, czy to tutaj, czy to tutaj. Jeżeli czarny zagra w ruch parzysty, to biały gra w nieparzysty. Jeżeli czarny zagra w ruch nieparzysty, to biały gra w parzysty. W związku z czym biały zawsze jakoś tam da sobie radę, uda mu się połączyć swoje grupy, swoje kamienie. Czarny otacza wpływ, który no, ma szansę przerodzić się w jakieś tam punkty, jakkolwiek ograniczone. Biały eksponuje słabości czarnego.
I teraz czarny powinien był zdecydowanie zagrać gdzieś tutaj, powiedzmy. Brak tego ruchu doprowadził do kolejnej poważnej straty, ponieważ teraz czarny w taki sposób chyba jeszcze jest żywy. Tego ruchu jednak zabrakło. No i teraz biały zabija kolejną grupę. Sytuacja dla czarnego jest już naprawdę nieciekawa, ponieważ wychodzi na to, że białemu udało się zabić połowę planszy. To jest bardzo dużo. Jedyne punkty czarnego znajdują się tutaj. No pewnie jeszcze tutaj co nieco. Może tutaj. No, przewaga jest bezdyskusyjna, w związku z czym w tym momencie czarny gra po prostu już tylko minimalizację strat. No tutaj wychodzi w pranie Tsumego, tak? Czyli czarny próbuje jeszcze jakichś sztuczek, które jednak nie działają, ponieważ biały lepiej lokalnie przelicza dane sytuacje i udaje mu się je zawsze rozegrać na swoją korzyść. W związku z czym czarny traci kolejne punkty, ponieważ biały wykorzystuje także pewne aji, a punkty czarnego stają się coraz mniejsze. Ostatnia ciekawa rzecz, jaka się wydarzyła w grze, nastąpiła odrobinkę później. Tutaj tak naprawdę dogrywamy Josę, która oczywiście niespecjalnie zmienia wpływ na przebieg gry. No to był oczywiście głupi błąd białego z nieuwagi, tak? No, ten ruch oczywiście wyjaśnia całą sprawę. No tutaj biały zaspał, no i czarny wprawdzie i tak nie nadrabia straty, ponieważ nadal cała lewa strona pozostaje domeną białego. No ale przewaga białego się zmniejsza. No szkoda tej straty. Tutaj prędzej może spróbował coś takiego. Jeżeli to ma żyć, to może teraz jest jakiś cień szansy na przeżycie.
Teraz natomiast, jak widzimy, czarny nie ma miejsca na życie, aczkolwiek to jest błąd. Teraz czarny ma ko. Czarny ma ko. Jeżeli je wygra, to będzie żył. Niestety czarny go nie zauważa. Dogrywamy ostatnie punkty. No i tutaj czarny w obliczu braku miejsca nie jest w stanie niczego dograć, niczym przeżyć. A więc gra się zakończyła wysoko wygraną białego. Mogła ona być jeszcze wyższa, gdyby biały nie zaspał i zabił kamienie, które były martwe. W związku z czym dla czarnego dwie podstawowe porady. Po pierwsze w sumego, ponieważ tego typu śmierci grupy to jest po prostu ćwiczenie lokalnych sytuacji. Tak? Ćwiczenie zadań na życie i śmierć, ćwiczenie podstawowego liczenia. Poza tym tego typu ruchy, no trzeba umieć się grać. Jeżeli nie mamy za bardzo pomysłu na ich wykorzystanie w dalszej części gry, po prostu gramy według Joseki. To jest jakieś tam najprostsze Joseki, które przecież i tak całkiem elegancko nam rozwija nasz zaczątek mojo. Te punkty są prawdopodobnie ciekawsze niż te punkty, których, jak wiemy, tak naprawdę nie ma. A biały dostaje przez to całkiem sporą, solidną bazę, której przecież nie chcielibyśmy mu dawać. To samo się tyczy tej sytuacji, ponieważ ten ruch to jest ruchem zaprzeczającym abecadłu goistycznemu. Nie gramy na drugiej linii, dopóki nie nadejdziemy do Jose albo do sytuacji stykowej. To nie jest ani Jose, ani sytuacja stykowa, w związku z czym czarny w żadnym wypadku nie chce grać tak nisko. Czarny chce grać wysoko. Czarny, skoro ma już wpływ, skoro ma już ten kamień, prawda, no to czarny chce jakoś sobie rozbudować ten wpływ. Czarny chce, aby jego mojo stało się jak najszersze. Oczywiście biały nadal ma tu inwazję, no ale w tym momencie przeciwko takiemu kamieniowi o wiele łatwiej walczyć z kamieniem na K4. Być może tego kamienia zabrakło tutaj. Być może teraz czarnemu grałoby się łatwiej i losy tej gry byłyby nieco inne.
Tutaj natomiast, mimo że jesteśmy dopiero po 30 ruchu, no to już widzimy, że biały wziął wszystko, co tylko miał do wzięcia. Każdy ruch został rozegrany na jego korzyść. W lewym górnym rogu biały ma dwa kamienie nieatakowane przez nikogo. Tutaj ma trzy kamienie, które tworzą mu solidną bazę. Tutaj dostał róg za darmo. No a tutaj, mimo że grał przeciwko dwóm czarnym kamieniom, to zdołał sobie zbudować całkiem elegancką bazę. Czarny zaś ma masę słabości. Tutaj, jak wiemy, jest słabość po pierwsze tutaj, ponieważ czarny nie może się połączyć w P15. Tutaj, jak wiemy, niska pozycja pozwala białemu na inwazję, które będą dla niego dosyć łatwe. W związku z czym czarny tak naprawdę nigdzie nie ma konkretnej siły. Czarny wszędzie ma słabości, czarny wszędzie jest podatny na ataki, a nie doszłoby do tego, gdyby czarny rozegrał poprawniejsze joseki. To też ćwiczymy tsumego, ćwiczymy joseki i rezultat przyszłych gier będzie zupełnie inny. Z mojej strony to jest wszystko. Dziękuję za uwagę. W razie pytań chętnie odpowiem w komentarzach lub na mailu.